Aby wypełnić stronę treścią, należy dwukrotnie kliknąć stronę na mapie witryny, by przejść do trzeciego etapu – wstawiania zawartości stron. Wyświetli się okno, w którym widoczna jest tabela układu strony i lista obiektów, które można umieścić na stronie oraz okienko podglądu. Tabela układu strony określa rozkład elementów na stronie. Każda komórka może zawierać jakiś obiekt. Na przykład do pierwszej komórki można wstawić obiekt tekstowy. Robi się to metodą przeciągnij i upuść. W sąsiedniej komórce, także metodą przeciągnij i upuść, można umieścić obraz. W ten sposób uzyskuje się klasyczną stronę z tekstem i obrazem. Oczywiście można zbudować stronę o innym układzie. Chcąc wstawić na stronie więcej obiektów, należy rozbudować tabelę układu strony o kolejne komórki, dodając nowe wiersze i kolumny. Przyjrzyjmy się teraz bliżej obiektowi tekstowemu. Dwukrotnym kliknięciem obiektu tekstowego otwiera się edytor tekstu. Tu można wpisać tekst. Można go też oczywiście skopiować z innego miejsca i wstawić tutaj. Krótko mówiąc, to okno służy do wstawiania i formatowania tekstu. Wyjątkowo przydatną i często stosowaną na stronach internetowych funkcją są odnośniki umieszczane w tekście, tak zwane linki. Najpierw zaznacza się jeden lub kilka wyrazów, które mają stać się aktywnym odnośnikiem. Następnie należy kliknąć przycisk Wstaw link. Zostanie otwarte okno, w którym określa się, dokąd odnośnik ma prowadzić. Na przykład do którejś strony Twojej witryny, do jakiegoś pliku przeznaczonego do pobrania albo do innej witryny internetowej. Oto przykład wstawiania odnośnika do pliku graficznego otwieranego w wewnętrznym oknie przeglądarki. Zanim jednak zamknie się okno, warto przejść na kartę Opis. Tutaj można wpisać tekst i wybrać obraz, które pojawią się we wskazówce ekranowej, wyświetlanej po najechaniu na odnośnik wskaźnikiem myszy. Kliknięcie przycisku OK zamyka okno z zatwierdzeniem ustawień odnośnika. Teraz można wyświetlić test strony i obejrzeć efekt swojej pracy. Wskaźnik myszy po najechaniu na odnośnik zmienia kształt. Kliknięcie odnośnika otwiera okno z powiększeniem wybranego obrazu, a sam odnośnik zmienia kolor, sygnalizując, że był już użyty. Dobrze, przejdźmy teraz do ustawień obrazu. Dwukrotne kliknięcie obiektu obrazu umieszczonego w komórce tabeli układu strony otwiera okno, w którym wybiera się obraz do wstawienia.
Obraz można importować bezpośrednio z kamery lub aparatu. WebSite X5 automatycznie utworzy i zapisze kopię obrazu, optymalizując go tak, by skrócić czas jego ładowania i ułatwić jego częste wyświetlanie. Jeśli chcesz poprawić obraz, kliknij przycisk Edytuj. Zostanie otwarty wbudowany edytor grafiki. Tu, oprócz narzędzi do kadrowania i obracania obrazów, znajdziesz także wiele innych. Możesz ustawić maskę, efekt lustrzanego odbicia, zastosować filtr, np. perspektywę, albo umieścić obraz w ramce. Kliknij przycisk OK, żeby zatwierdzić wprowadzone zmiany. Klikając przycisk Test, szybko zobaczysz efekt zmian wprowadzonych na stronie. Warto wiedzieć, że modyfikacje tabel układu poszczególnych stron i ich struktury nie mają żadnego wpływu na zdefiniowaną wcześniej mapę witryny. WebSite X5 zmodyfikuje odpowiednio samą stronę, uwzględniając nowe ustawienia. Teraz zbudujmy pokaz slajdów, czyli sekwencyjną prezentację fotografii lub obrazów. Pokaz slajdów wstawia się tak samo jak inne obiekty. Umieszcza się go w dowolnej komórce tabeli układu strony i dwukrotnym kliknięciem otwiera okno jego ustawień. Tu określa się listę obrazów, które będą zaprezentowane w pokazie. Dla każdego z nich można indywidualnie dobrać efekt przejścia. Ustawienia zatwierdza się przyciskiem OK. Potem można wyświetlić podgląd strony, klikając przycisk Test. Tak oto wygląda pokaz slajdów w gotowej witrynie. Na tej samej zasadzie umieszcza się na stronie galerię obrazów. Obiekt galerii obrazów wstawia się najpierw w komórce tabeli układu strony, a potem wybiera się obrazy. Na karcie Ustawienia można określić rodzaj galerii i sposób prezentacji obrazu, a na karcie Miniatura wybiera się wygląd miniatur, których kliknięcie pozwoli wyświetlić powiększony obraz. Kliknijmy przycisk Test. Oto gotowa galeria obrazów. Użytkownik może przeglądać miniatury i kliknięciem wybrać obraz, któremu chce się przyjrzeć. Na stronie można umieścić jeszcze wiele innych ciekawych obiektów. Kod HTML do wstawienia bezpośrednio na stronie, a dla zaawansowanych także arkusz stylów CSS. Formularz e-mail, za pomocą którego goście witryny mogą skontaktować się z jej właścicielem i wysyłać dane. Listę produktów, nieodzowny element sklepu internetowego.
W ten sposób buduje się po kolei każdą stronę witryny. Klikając przycisk Dalej, przechodzi się automatycznie do tabeli układu następnej strony. Tam, przeciągając obiekty, wypełnia się stronę treścią. Potem można przejść do ustawień zaawansowanych, gdzie nadaje się witrynie ostatnie szlify i wyposaża ją w specjalne funkcje.